Firma Sufix jest jednym z większych producentów na świecie plecionek i żyłek dla wędkarzy w dość przystępnych cenach. Przedstawimy tutaj plecionki przyponowe, które są używane w wędkarstwie karpiowym przez karpiarzy. Są w ofercie plecionki w otulinie i bez otuliny miękkie. Bez otuliny plecionka o nazwie Herculine Blend, Nuflex, Ballistic, Silky Soft, Herculine Heavy. Plecionki te są w wytrzymałościach piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć L B. Są także plecionki w otulinie do zastosowań w warunkach ekstremalnych, gdzie są różnego rodzaju kamienie, krzaki, zaczepy, Stelch Skin, Chameleon, Camo Skin. Są to też plecionki w wytrzymałościach piętnaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści pięć L B w różnych wariantach kolorystycznych. Taką nowością z zeszłego roku są plecionki, plecionki z serii osiem trzy dwa. Są to bardzo tonące szybko plecionki w otulinach i o wytrzymałościach dwadzieścia pięć trzydzieści pięć L B oraz w różnych wariantach kolorystycznych. Każdy z tych plecionek ma taki dispenser, który jest ładnie opisany z góry. Może pokażę. Takie pudełeczko zawiera wyciągniętą próbkę tej plecionki, praktyczny ucinacz. Jest także ładnie opisane na grzbiecie, jaka to model tej plecionki, wytrzymałość oraz, oraz wariant kolorystyczny. W pudełku bardzo ładnie się prezentuje i mamy jasny przegląd, co, jakie plecionki używamy. Każde opakowanie plecionki zawiera również taką małą instrukcję o przyponach, węzłach, które możemy wykonać z danych plecionek. Tutaj pracują węzły oraz rodzaje przyponów. I jest podany model plecionki i co z tego przyponu możemy sobie zawiązać. Bardzo przydatne, zwłaszcza dla początkujących karpiarzy.